Witam Was serdecznie. Tutaj chciałbym Wam raz jeszcze pokazać jeden z elementów, które warto wykorzystywać i przede wszystkim zwracać na niego uwagę. Patrząc z perspektywy tylko i wyłącznie timeframe'u 4-godzinnego, jesteśmy w stanie zauważyć, że poprzednia świeca nie zabrała nam liquidity, że świeca spadkowa nie zabrała nam liquidity świecy poprzedniej od góry. Jak najbardziej. Zobaczcie, więc ten punkt otóż tutaj jest naszym punktem znaczącym. Więc patrząc z perspektywy timeframe'u 4-godzinnego, musimy przejść na timeframe 15-minutowy i zwrócić uwagę, co my tutaj mamy. I zobaczcie, idealnie, perfekcyjnie to wygląda. Mamy tutaj strukturę wzrostową, jak najbardziej i bardzo ważny element, w którym wielu traderów na to nie zwraca uwagę, oczywiście też FIBO, wiemy doskonale, że jeżeli chodzi o złoto, często reaguje takiego golden point, to jest taki bardzo ważny, kluczowy element. Nasza płynność tego rynku jak najbardziej tutaj już się kończy. Widzimy, cena nam spada, nie zamykamy się ciałem poniżej tych punktów, więc to jest element, w którym już można szukać możliwości na impuls wzrostowy. Też warto też zwrócić na to uwagę, ile razy cena reagowała od tego poziomu. Widzimy to, ile razy cena od tego poziomu faktycznie reagowała. Przechodząc na impuls jednominutowy, jesteśmy w stanie zauważyć, zobaczcie, mamy tutaj struktury wzrostowe jak najbardziej, następnie cena zmieniła naszą strukturę jednominutową na strukturę spadkową i w tym momencie mamy taką kontynuację tego impulsu. Ten pullback otóż tej ceny nie jest prawidłowy. Cena wraca do naszego point of interest, czyli ekstremalnego poziomu, od którego ten impuls został wybity, ale między innymi tworzy nam struktury wewnętrzne, które również zostały zmienione. Zobaczcie, mamy kontynuację tego impulsu, co może świadczyć o tym, że właśnie główny trend, nawet chociażby z timeframe'u jednominutowego, będzie kontynuowany. To jest bardzo ważny element, zwracając uwagę przede wszystkim na ten internal structure. No i oczywiście ja swoje transakcje już tutaj zamknąłem. Miałem pierwszą otworzoną, zabezpieczyłem się dość szybko, więc złapałem break-even, ale kolejną dołożyłem, tak jak już wspomniałem wcześniej, gdy struktura wewnętrzna została zmieniona na wzrostową, więc ja już na dzisiaj profitowo. Trzymaj się, na razie.